Witam Was, jestem ursus12241. Chciałem Wam zaprezentować serwer Minecraft, który zbudowałem razem z kolegami. Tu jest założyciel Barto 042, a admini to NAF 66, Damian 042 i przydałby się TF, jakbyście mieli. Nie niszczymy swoich bloków i staramy się nie obrażać graczy. To nie pamiętam, co to jest, to jakaś kopuła szklana, ale możemy zobaczyć. Diamondy. <laughs> Pułapka. Dobre to było. Tylko nie przewidzieli tego, że grałem na Game Mode 1. Czyli na Creative inaczej. O, chwila, chwila. Jak mi się uda trafić. O. Idziemy na górę. Aha, i jesteśmy na górze. Ławeczki. Tam gdzieś lata Barto. O, tam takie niebieskie coś w diamoncie. <coughs> Napiszę mu, żeby się przywitał. Tu jest wieża Eiffla zbudowana przez NASA. O, nie odpisał. Oż to jest dziad. Może odpisał? Nie przywita się z widzami. To ham. Wejdźcie na serwer i będziecie go mogli wbić. Tutaj na serwerze ja mam nick Orbit. Orbit, Orbit. Na TS też Orbit. To jest mój skromny dom. To jest, nie wiem co to jest. To jest arena walk graczy. To jeszcze musi dopracować Damian, bo on to budował. Dla mnie budowla jest piękna. Wręcz niesamowita. I bardzo mi się to podoba. Idziemy dalej patrzeć. To jest ratusz miejski zbudowany przez Damiana. I tu się ulepsza w środku rzeczy. Hopa. To są dwa jak to się nazywa? Dwa hotele. Tutaj gdzieś jest kolejka, tylko gdzie? A tu jest kolejka.
Oj, którą przypadkowo wczoraj zniszczyłem. Ale nie mówcie nikomu. Nie mówcie nikomu. Macie rację, nie mówcie. <laughs> Tu jest kościół zbudowany przez Damiana. Fajny. Msza się odbywa. Więc wszystkich katolików zapraszam tutaj. Na serwer. Nie wiem, kto jest księdzem, chyba Damian. Ale dobra. I tu mamy kratkę do spowiedzi. Możemy się wyspowiadać. I jeszcze gdzieś tu jest arena walk. To jest jak przy pierwszym spawnie jest arena walk. I tam była właśnie wybudowana HWDP i fucker. Haha. Fuckera ja budowałem. Ale HWDP pisze misiek. No i myślę, że to chyba by było tyle, co chciałem wam pokazać na tym serwerze. Budowle są niesamowite. I jakbyście chcieli, to wbijajcie. Bardzo was proszę. <coughs> Przepraszam. Ucieszymy się niezmiernie, jak ktoś bije. I IP będzie w opisie. I trzeba mieć hamachi. Tak, trzeba mieć hamachi. No to myślę, że to by było tyle. Do zobaczenia.